Moi drodzy, witam Was wszystkich na moim kanale. W dzisiejszym filmiku pokażę Wam przepiękny kompleks, który będzie znajdować się w dzielnicy Kata. Pokażę showroom, można tutaj kupić studio, apartamenty one bedroom lub two bedroom. Ogromny plus jest w tym, że na początku trzeba zapłacić tylko 30% od ceny nieruchomości, a 70% płacimy już, jak kompleks będzie wybudowany przy otrzymaniu kluczy. To jest naprawdę wyjątkowa oferta.
To jest mieszkanie studio 26 metrów kwadratowych. Wszystkie meble już wliczone w cenę, także to oczywiście jest ogromny plus. W tym kompleksie można kupić studio, apartamenty one bedroom od 30 metrów kwadratowych i apartamenty two bedroom od 60 metrów kwadratowych. Minimalna cena na apartamenty studio 26 metrów kwadratowych jest 4 miliony 300 tysięcy bat. Minimalna cena na apartamenty one bedroom 30 metrów kwadratowych wynosi 4 miliony 800 tysięcy bat. Teraz jest zniżka właśnie 200 tysięcy bat, dlatego że teraz właśnie start sprzedaży tego kompleksu. Ogromny plus jest w tym, że teraz możemy zapłacić 30% od ceny nieruchomości, a 70% możemy zapłacić przy otrzymaniu kluczy w pierwszym kwartale 2027 roku, kiedy już będzie wybudowany cały kompleks. A teraz my z Wami jesteśmy w mieszkaniu 30 metrów kwadratowych. Po tym, jak wpłacimy 30% od ceny nieruchomości, możemy w każdym momencie sprzedać swoje mieszkanie. Na przykład, jeżeli cena wzrośnie, tak, jak już zaczną budowę lub tam będą kończyć budowę, jeszcze przed tym, jak zapłacimy te 70% od ceny nieruchomości, możemy już sprzedać to mieszkanie w każdej chwili, po tym jak wpłacimy właśnie 30% od ceny nieruchomości. Także jeżeli ktoś z Was planuje kupić mieszkanie, tak, właśnie na samym starcie sprzedaży, żeby potem go sprzedać, zrobić tak zwanego flipa, to właśnie teraz jest unikalna możliwość. Cena na nieruchomość do końca budowy wzrośnie minimum na 30-40%. Dzisiaj deweloper mnie zaprosił na prezentację tego projektu, także idziemy posłuchać i zobaczyć, co jeszcze ciekawego deweloper chce nam powiedzieć. I teraz jest zniżka 200 tysięcy bat od ceny.
And this is our master plan. We have four buildings, A, B, C, and D building. And this is pool lounge. Yes, this is another point of view of the pool lounge. It's co-working space and gym. And we also have the garden on the second floor.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed, eyes closed, like we're dreaming even when we're not. But you and me got a whole lot of meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now.
Teraz buduję jeden z budynków tego kompleksu. To będzie właśnie hotel. Tutaj mieszkania nie sprzedają, ale za tym hotelem od razu, tam gdzie jest ogrodzenie, tam właśnie będzie znajdować się cały kompleks. Jeżeli jesteście zainteresowani kupnem nieruchomości na Phuket, zapraszam do kontaktu.